Mi się, kochani, przypomniało szybko, bo wczoraj mi pan mówił, jeżeli chodzi o trutówkę, że ma trutówkę i chce położyć, przynajmniej ja to tak zrozumiałam, trutówkę w ulu na miejsce starego ula, jeden ul przestawić, a w to miejsce pozostawić nowy ul z matką czerwiącą i że ta pszczoła lotna będzie wracać do tego ula i go zasiedlać. Kochani, absolutnie ja bym tego nigdy nie zrobiła u siebie na pasiece. Skojarzyło mi się właśnie teraz, że ten ul muszę odebrać, który łączyłam. Siedzę tutaj już z godzinkę, znaczy pewnie dłużej, ale jeżeli ten ul mniej więcej jest godzinę już tutaj pusty i kochani, jeżeli byśmy chcieli tak robić, to zamordujemy sobie niepotrzebnie matkę i nie damy możliwości rozwoju tej rodziny. Nie wraca aż tyle pszczoły lotnej, żeby rodzina się dobrze rozwinęła. Kochani, jeżeli chodzi o trutówkę, czyli macie rodzinę strutowiałą, wiecie, że tam nie ma matki, tylko się uaktywniły trutówki fizjologiczne, to jednym ze sposobem jest wysypanie przed jakiś słabszy ul wszystkich tych pszczół, zwężenie wlotka i pozwolenie pszczołom wejścia do tego ula. Wtedy z automatu strażniczki takie trutówki eliminują i rodzina się ładnie łączy. Tutaj tylko musimy to zrobić przy pogodzie, bo pamiętajcie, te pszczoły nie wchodzą aż tak bardzo szybko do ula. Natomiast, kochani, drugi sposób sprawdzony, bo już w tamtym roku sprawdzałam, to jest zamiana miejsc faktycznie, kochani, z ulem. Tylko jeżeli podejrzewamy, że to jest trutówka, uznajmy, że to, co mam tutaj wynieść, to jest rodzina strutowiała, kochani. Więc tą rodzinę strutowiałą bierzemy, zamieniamy miejscem z drugą rodziną, która tutaj jest, czyli ten ul stawiamy tam, a ten ul z trutówką tutaj. I kochani, czekamy około 15, może 20, może 5 minut. Tutaj musicie obserwować, czyli obserwujemy wlotek, kochani. Będziemy obserwować wlotek i będziemy widzieć chwilową rzeź. Może ona trwać 2 minutki, a może do 10 minut. To jest wszystko zależy, ile mamy trutówki fizjologicznej w ulu. Obserwujemy ten ul z trutówką, bo pszczoła, tylko, aha, bo to musimy zrobić tylko i wyłącznie w czasie lotnej pogody. Jeżeli widzimy, że, kochani, ta pszczoła, która wraca, już przestaje się szamotać na wlotku, już się uspokaja, to na spokojnie sobie bierzemy do tego ula, gdzie była trutówka, wkładamy sobie matkę czerwiącą z odbezpieczoną klateczką pomiędzy rameczki i zostawiamy ten ul w spokoju. Ten ul, kochani, który przestawiliśmy na miejsce trutówki, pozostawiamy gdzie tam był. Te pszczoły po prostu, które były lotne, pouzupełniają częściowo braki. Ale nie ma czegoś takiego, żebyśmy zrobili nalot na ten ul w tym momencie i żeby tam nam powstała bezpieczna rodzina. Tutaj pamiętajcie, są rzeczy, które u pszczół się <laughs> spełniają, czyli cuda się zdarzają.
Ale nie narażajmy życia pszczół i życia matki, bo to nie wyjdzie. Przynajmniej ja z takim sposobem się nie spotkałam i nie widziałam, żeby bezpiecznie się to skończyło. Stąd ja mówię, że ja bym czegoś takiego nie zrobiła u siebie na pasiece. Ale kochani, jeżeli chcecie, zawsze oczywiście zachęcam, żebyście próbowali, tylko nie kosztem pszczół. <laughs> Więc tutaj podpowiadam od razu, że ten sposób moim zdaniem kompletnie nie wyjdzie, a szkoda matuli, bo o tej porze roku pamiętajcie, że matula to jest na wagę złota. Miłego!